Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bonnieski, a to jest Q and A. Zapraszam. Dobra, pierwszy komentarz od Nexela. Ile to jeden kat jeden? Raczej jeden razy jeden. Nie wiem. Fabianito. Pytanie pierwsze. Czy płynąłeś promem? Powiem tak, że coś, coś chyba, no, coś wspominam, że byłem. Chyba tak. Jakiś, jaki masz zodiak? Ryba. <laughs> Jakie masz zwierzę? Jednego psa i dwa, znaczy już nie dwa, tylko jednego kota. Zapomniałem pytanie czwarte. Czemu mnie nie znominowałeś? To hashtag wiadro challenge. Przepraszam cię, Fabianito. Moczulski. Gdzie mieszkasz? Chociaż województwo. Mieszkam we wsi i jestem, i mieszkam w województwie pomorskim. Dwa. Pierwsza gra, w jaką kiedykolwiek zagrałeś? To jest trudne pytanie. Otóż przyznam wam, że nie pamiętam tak naprawdę, jaką grę grałem. Pamiętam, że grałem w Minecrafta, ale raczej nie była to pierwsza gra, w którą grałem. To było dawno. Ja już po prostu nie pamiętam. No i ostatnie, które będzie kontrowersyjne. Lubisz memy z Janem Pawłem drugim? Powiem tak, że obrazy I P dwa G M D, no to jest dość obraźliwe, ale czasem jak patrzę na te przerobione zdjęcia z papieżem, to aż chce mi się śmiać po prostu. Ale co do, do memów z Janem Pawłem drugim, to Już przerobienie mnie tak bawi. Przepraszam. Następne pytanie, tak jak Karma Ben. Pytanie. Będą jakieś normal... <laughs> Normal... <laughs> Normalniejsze filmy? Tak, wiem, że to głupie pytanie. Otóż planuję zrobić film bardzo... To nie będzie związane z komentarzy, a coś, czego chciałbym zmienić na kanale. Ulubiony napój. Trudno mi wybrać. Ulubiona gra. G T A pięć. Twój ulubiony kolor? Fioletowy. Babku. Masz Facebook? Tak, ale nie będę ujawniać, co nie. Dobra. To byłoby na tyle. Także yo.